Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin w wieczności, tyle kroć bądź pochwalon, Jezu ma miłości.
Módlmy się. Boże, daj nam godnie wielbić ukrytego w Najświętszym Sakramencie Twojego Syna, który został za nas zabity jak baranek, abyśmy mogli oglądać Go w wiecznej chwale, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.